Dzisiaj przychodzę z innym tematem. Jakby tu zacząć? Ogólnie jakiś czas temu wspierałam akcję Rak'n’ Roll, o której przeczytacie więcej w opisie i teraz dostałam propozycję, żeby wystąpić w teledysku The Dumplings, gdzie właśnie głównym tematem będzie akcja Rak'n’ Roll, pijani życiem. Także ja nie mogę się doczekać. Dzisiaj jadę, w ogóle nie wiem, czego się spodziewać. Nigdy nie byłam na nagraniu takiego teledysku, także dla mnie jest to nowość. Zabiorę Was ze sobą, kręcę to o wiele wcześniej, natomiast dopiero mogę Wam dzisiaj o tym powiedzieć, mogę Wam to dzisiaj pokazać, jak to wygląda od zaplecza. Także słuchajcie, więcej będzie informacji w opisie, a teraz uwaga, przenosimy się na plan teledysku.
Słuchajcie, bardzo ładnie, bardzo ładnie wszyscy przeszliście, bardzo nam to się podoba. Tak samo zróbmy jeszcze raz, dobra? Bardzo fajnie.
Czwarty dubel.
Wróćmy na pierwsze jeszcze raz. Słuchajcie, wszystko było super, wszystko róbmy tak samo. Robimy dubla bezpieczeństwa, bo tam był super, dobra?
Mamy teraz przerwę obiadową i słuchajcie, siedzimy na podłodze. Teraz mamy nagrania na zewnątrz, jest tak <laughs> zimno. Nagrywam bez kurtek oczywiście.
Nie, oszaleję.
Ja już wyszłam z nagrania, byłam ponad 9 godzin, ale bardzo mi się podobało. Mam nadzieję, że to fajnie wyjdzie. Ja nie mogę się doczekać. Oczywiście link do teledysku będzie w opisie. W ogóle moja historia z The Dumplings zaczęła się, myślę, że ponad 6 lat temu na Warsaw Fashion Weeku. Coś takiego, tak się nazywał event i podobno był wtedy ich to pierwszy taki publiczny występ. A ja właśnie pracowałam przy tym evencie. No i wtedy miałam okazję ich pierwszy raz poznać, natomiast teraz nie sądzę, żeby mnie rozpoznali, a nawet nie było czasu pogadać, ponieważ oni byli tylko na jedną scenę, przynajmniej tutaj, gdzie ja byłam. Mi się bardzo podobało, natomiast jestem padnięta, ponieważ dzisiaj nie spałam prawie wcale i jeszcze w ciągu dnia załatwiałam mnóstwo rzeczy. Ja jestem dzisiaj tak po domowemu. Słuchajcie, ten teledysk nagrywałam jakiś czas temu, ale wcześniej nie mogłam tego materiału Wam pokazać, więc już ten teledysk się pojawił, możecie go obejrzeć, link będzie w opisie. A teraz słuchajcie, wracamy do rzeczywistości, do aktualnego czasu i pewnie jak widzicie w niedzielę ten film, no to nagrywałam go w poprzednim tygodniu, także zapraszam do oglądania. Przyszło do mnie dzisiaj też zamówienie z Naked. I zajrzymy, co jest w środku. Ja już <laughs> oczywiście sama to wybierałam, więc wiem, co tu się kryje. Pierwsza rzecz to są kozaki, które widziałam u Lili Janowskiej. Pokazywała je u siebie, bardzo mi się spodobały i stwierdziłam, że muszę je też mieć. <laughs> Bardzo mi się podobają, są takie kremowe. Fajnie, bo nie są aż takie bardzo długie.
Także to jest pierwsza rzecz. I jak macie rozmiar 38, to tutaj 38 też będzie dla Was dobre. Wzięłam jeszcze jedną parę butów, bo od dawna poluję na martensy. Natomiast martensy są tak drogie, że stwierdziłam, że może znajdę jakiś inny zamiennik. I słuchajcie, wybrałam coś takiego na chwilę obecną. Myślę, że będą fajne na jakiś festiwal. Mam takie jedne ulubione swoje z talii, ale już trochę się niszczą w kolorze czarnym, więc myślę, że też te będę często nosić do jakichś sukienek. No i właśnie jak o sukienkach mowa, to ze względu na to, że właśnie jadę teraz w to ciepłe miejsce, zdecydowałam się na dwie. Dobra, nie będziecie widzieli twarzy, ale skończył mi się już pokój i nie mam gdzie Was <laughs> dalej postawić. Pierwsza sukienka to jest z takimi bufkami tutaj. Ja powiem Wam, że właśnie lubię taki styl, że do takiej eleganckiej kobiecej sukienki założyć właśnie te białe buty i super to wygląda. Takie połączenie rockowego stylu z tutaj eleganckim. Tak się prezentuje. Ma wszędzie takie ala hafty, taką koronkę. Tutaj jest prześwitujący na brzuszku i ona jest taka za kolanko. Fajnie, bo nie będzie chyba dla mnie za krótka. Także to jest pierwsza sukienka. Ja Wam wszystko, jak chcecie, podlinkuję w opisie i zawsze macie też z moim hasłem zniżkę standardowo. Ja już z tą marką od bardzo dawna współpracuję, więc myślę, że zasady pamiętacie, ale mogę Wam wszystko napisać w opisie i po prostu możecie kupić te rzeczy o wiele taniej. Druga sukienka już jest o wiele, wiele, wiele krótsza. Natomiast chyba mi się nawet bardziej podoba. Fajnie może wyglądać na strój kąpielowy. Zależało mi właśnie na takich białych sukieneczkach dziewczęcych, bo trochę z tamtego roku sprzedałam. Chciałam coś nowego po prostu już. Ja lubię wymieniać rzeczy, także patrzę na nią, no myślę, że zabiorę ją ze sobą. Mam takie kowbojki czarne, które chcę zabrać, więc myślę, że nawet do tych kowbojek będzie to fajnie wyglądało. Nie wiem nawet, jak mi się zmieszczą dwie, to bym chętnie obie dwie zabrała. Kolejna rzecz to ramoneska i tych ramonesek mam już trochę, ale muszę się pozbyć kilku, ponieważ mi się przeniszczyły, więc teraz zdecydowałam się na kolejną. Taką ona wygląda, jakby była też troszeczkę już zużyta, ale bardzo mi się podoba. Mam taką fajną ramoneskę z Zary skórzaną, ale ona naprawdę niestety już wygląda tak mocno zużycie, nie tak specjalnie jak tutaj by to miało być. Także tamtą już muszę po prostu chyba raczej nawet wywalić, bo nie wiem, co mogłabym z nią zrobić. Może, że macie jakiś pomysł, ale to jest skóra naturalna i ona się po prostu już zniszczyła od noszenia, bo tak często ją nosiłam. A i jeszcze jedna katanka. U mnie katanek nigdy nie jest za wiele. Ja już mam chyba w większości możliwych kolorach i teraz poluję na białą. Jeszcze i chyba już będę miała wszystko, ale co mi się z niej spodobało, że nie wiem, czy będziecie to widzieli, ona jest na maksa szeroka. Ja jestem taka, ona jest dwa razy szersza ode mnie, więc to będzie tak fajnie oversize'owo wyglądało. Mam taką z Zary jeansową, jasną i słuchajcie, myślę, że Ta może też ciekawie wyglądać, chociaż obawiam się, aż nie wiedziałam, że będzie aż tak ogromna. I wzięłam M-kę, a mogłam, nie, to jest S na M, no naprawdę jest wielka, ale myślę, że to może być fajny efekt. Potem sobie poprzymierzam i dam Wam znać. Także to by było to, co przyszło w moim zamówieniu z Naked. Powiem Wam, że właśnie się pakuję i lecę ogólnie na tydzień, a mam tylko bagaż podręczny, ponieważ cena walizki była taka sama jak cena lotu, także stwierdziłam, prawie taka sama, także stwierdziłam, że nie będę dokupywać, jest to dla mnie misja, przynajmniej nie muszę tego bagażu nosić, zresztą ja już jestem wprawiona w pakowaniu właśnie w bagaż podręczny, także Wam pokażę, jak można się spakować na tydzień. Na każdy dzień jest taki outfit, w którym mogę spokojnie zrobić zdjęcia na Instagram, więc naprawdę przemyślałam wszystko, chyba z 4 pary albo 5 par nawet butów. Mam chyba z 3 albo 4 torebki, także tego jest naprawdę dużo, a wszystko mi się tu pomieściło. Tą część napakowałam najwięcej ciuchów. Jak widzicie, moja metoda jest taka, żeby wykorzystać jak najwięcej miejsca i tutaj po prostu wszędzie tutaj klapki weszły po boku. Wszystko zwijam w takie rulony, także naprawdę sporo jest tego. Zdecydowałam się, że będzie tam ciepło, więc najlepszą opcją są po prostu takie topy malutkie, które zajmują tyle miejsca. Mam top kaki czarny, taki neonowy, ale też mam tutaj białą sukienkę jedną, strój kąpielowy, na dole jest spódnica, tu są właśnie sandały. Tutaj mam jeszcze biżuterię, apaszkę, właśnie klapki, leginsy, sukienkę i chyba zaraz jeszcze coś tutaj będę musiała dołożyć. Tutaj będzie biżuteria w tej części, jeszcze zaraz dołożę ją. I słuchajcie, tutaj, z tej strony mam tak. Mam tutaj sukienkę kolejną, spodnie na długie nogawki, bo może być zimno. Tu mam jedną torebkę, taką bardziej nerkę, tu mam drugą torebkę. Tu mam całą bieliznę w tym woreczku, strój jeden kąpielowy, tam jest drugi. I tutaj mam kosmetyczkę. I słuchajcie, mam jeszcze marynarkę do wzięcia. Tu mam jeszcze jedne spodenki i katankę. No i jeszcze tutaj postaram się dołożyć do tej walizki prostownicę i lokówkę. Tu jest kolejna para butów, bo zapomniałam o nich, zlały mi się z koszem. No i teraz się zastanawiacie, gdzie jest reszta. Będzie w moim plecaku. Tutaj będzie cały sprzęt. On jest naprawdę pojemny, także tutaj włożę najwięcej rzeczy. No i na siebie muszę założyć największe rzeczy, więc na pewno biorę katankę na siebie. Biorę długie spodnie czarne. Założę też pasek, żeby nie marnować na niego miejsca w plecaku. Biorę też koszulkę, która jest niewyprasowana, ale biorę ją ze sobą, zaraz ją naszykuję. Biorę też czapkę ze sobą, przyczepię ją do plecaka, będzie zwisała z plecaka, ale nie będzie zajmowała mi przynajmniej miejsca w bagażu. Wezmę też nerkę i po prostu będę miała pod kurtką nerkę. Następnie do plecaka włożę perfumy, bo one zajmują dużo miejsca, ale są to, wiem, że można do 100 ml i one mają właśnie 100 ml, więc mam nadzieję, że będę mogła je ze sobą zabrać. Biorę też okulary do plecaka, tutaj też będzie pozostały, będzie sprzęt, tak jak mówiłam, i będzie główna kosmetyczka moja z kosmetykami, także muszę wszystko w tym plecaku upchać. Następnie na nogach Będę miała <laughs> największe buty, które zabieram i myślicie, czemu na wyjazd po co takie buty, ale one po prostu są głównym elementem moich stylizacji, także je będę miała na nodze. I jeszcze na sam spód plecaka postaram się upchać te buty sportowe, bo chcę mieć takie do zwiedzania. No i oki, walizka się na luzie zamyka, także może jakimś cudem jeszcze wejdą mi te buty, byłoby perfekcyjnie wtedy. Był u mnie przed chwilą kurier i większość paczek pokazuję Wam po prostu na Instastory. A teraz stwierdziłam, żeby nie dublować, nie będę pokazywać ich na Instastory, tylko otworzę je razem z Wami. I pierwsza paczka jest od marki Bioderm. Ok, widziałam to już u innych. Czyli mam tutaj eliksir, krem pod oczy i taki masażer. Pierwszy raz coś takiego widzę. Zaraz sobie poczytam, jak to się stosuje, ale jestem bardzo ciekawa. Następnie Art Deco i z Art Deco właśnie są tutaj w środku nowości, które wchodzą w kwietniu do sprzedaży. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda i jakie są ceny. Natomiast jeżeli kupicie za 119 zł produkty z Art Deco, to dostajecie puder utrwalający makijaż. Także jeżeli chcecie coś teraz sobie zakupić, to po prostu się opłaca, bo jest taka promocja. I w środku kryją się, już sobie zaglądałam dzisiaj rano. <laughs> W środku kryją się tak podkład, korektory. Chyba to też jest podkład nowy. W ogóle nałożyłam wczoraj samoopalacz, więc minimalnie jestem <laughs> ciemniejsza. I tutaj jest ten puder oraz pędzelek. Bardzo się cieszę, że będę mogła je sobie przetestować. I ostatnia paczka jest od Mixy. Bardzo lubię te produkty. I tym w środku kryje się taki zestaw w takim fajnym opakowaniu. Bardzo fajne. Mam takie w kolorze złotym i to jest złote mam jako donica, a białe chyba trzymam w nich pędzle, o ile się nie mylę. To jest z Mixy ręczniczek. No i to są takie, słuchajcie, kosmetyki do skóry alergicznej. Dostaniecie je z tego, co dobrze pamiętam, to w aptekach. Także dziękuję bardzo za przesyłkę. Jeżeli chodzi o kwestię miniaturek i wszystkiego na drogę, to ja jestem mistrzem, bo ja zawsze wszystko zbieram. <laughs> Zobaczcie, mam taki karton, ale dużo z tych rzeczy jest nowych w ogóle teraz, bo po prostu gdzieś tam zawsze sobie je zbieram. Większość też ich jest z kalendarza adwentowego, ale widzicie, teraz podczas podróży mi się to przydaje. I jeżeli chodzi o pakowanie na wyjazd, to staram się po prostu nie tracić czasu nie tracić miejsca na kosmetyki, bo duże pojemności po prostu sporo tego zabierają. Jeżeli chodzi o demakijaż, to żeby nie brać już płynów żadnych ani chusteczek, to ja biorę zawsze te z Primarka, one są najlepsze, najszybsze. Biorę dwa opakowania, bo lecę prawie na tydzień. I teraz mam taką kosmetyczkę, bo ona jest ani nie za duża, ani nie za mała. W środku tutaj na razie mam schowane takie standardowe rzeczy, których bez sensu nie będę Wam za bardzo pokazywać, ale jakieś tam szczoteczka do zębów, pasta, też oczywiście miniaturka pasty, Tangle Teezer, spakowałam tam jakieś waciki, ale tylko kilka dosłownie. Wzięłam tutaj taką maskę do twarzy, dezodorant i teraz będę właśnie z tego wybierać jakieś Jakiś szampon, odżywkę, żel do mycia, pewnie jakiś krem. Także widzicie, sporo tego mam. Mam też takie opakowania, które po prostu kiedyś kupiłam. Tylko już nie pamiętam, co ja tutaj w nie wsadziłam, bo na pewno nie odżywkę i teraz mam problem. Muszę po prostu wylać i coś nowego tutaj wlać, bo mi się już namieszało. Ale jak widzicie, sporo tego wszystkiego mam. I ja ze sobą na tydzień zabieram serum, takie ze drobinkami złota, to będzie pod makijaż. Z Kiehl'sa odżywkę i szampon, one są naprawdę genialne. Następnie żel pod prysznic sobie przelałam, taki z Balei malinkowo-granatowy, pięknie pachnie. I słuchajcie, <laughs> tutaj mam taki, też widać drobinki, chociaż nie wiem, czy widać, bo nie chcę się wyostrzyć. O, widać drobinki. Tutaj jest z Lirene, taki żel brązująco-rozświetlający, bo zawsze na zdjęciach ładnie nasze ciało wygląda właśnie jak mamy taki rozświetlone, bo zawsze nasze ciało wygląda rozświetlone po prostu ładniej na zdjęciach. I mam też taki olejkowy balsam brązujący, tutaj go przelałam, wczoraj już go testowałam i naprawdę działa. Jestem minimalnie bardziej, może nie tyle co opalona, ale tak moje ciało wygląda, jakby lekko mnie złapało słońce. Ja naprawdę jestem bardzo, bardzo, bardzo blada, więc zależało mi na tym, żebym po prostu wyglądała minimalnie ciemniej. Także to są produkty, które biorę i zaraz się zastanowię jeszcze, czy czegoś nie potrzebuję z tych produktów tutaj.